Dobra, więc plan na odcinek jest taki. Musimy znaleźć jakieś ładne skiny w specjalnym worldzie. Chyba kiemon ma.
Ja mam Kermita.
No to Kermita, mi chodzi o takie jakieś inne, takie ludzkie, że tak powiem. <laughs>
No po co ci ludzie?
A.
Chłopie, ludzie właśnie to jest najgorsza rzecz w VRChacie.
Nie, ej, a ludzie w sprężynowych zatrzaskach się liczą?
A ty czemu jesteś furasem, znaczy Evronem?
Mi się te furasy podobają jako skiny.
<laughs> Jak ci się podobają furasy, to czekaj, aż Dawid ci przyjdzie z pokoju wytrzeźwień i...
<laughs>
Ale jesteś O kurwa, przepraszam.
Co, proszę nie! Ej, a czy jest może skiny księdza Mateusza? To Pepe. Pepe Pankowa. Czekaj, chudy, mogę ci pociągnąć za sznureczek?
Drift, czemu ty go chcesz ciągnąć ze sznureczek?
No bo chudy miał taki sznurek, co nie? Macie dziwne skojarzenia, guys. Kiemon, co my tu robimy właściwie?
Tak właściwie znajdujemy się w moim domu. Albo zezgonowaliśmy i nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dobra, patrz, patrz. Nie wiem, czy wiesz, ale tym przyciskiem zapalasz światło i gasisz.
O!
Zapalasz, gasisz. Nie, czekaj, to kurwa jest ściana.
Impreza!
Ogólnie o tym miejscu krążą plotki i legendy, że w tym miejscu panuje straszny, nieprzewidywalny duch mój stary.
O! O kurde!
O kurwa! Widzę cię, widzę cię! Spierdalamy! Zawijka, panowie! Zostaw! Drifcior! Biegnij prosto!
Pierdolę.
Prosto! Czerwone światełko! Oj, chyba nie w tym przypadku. Stój! Ty! Czym ty... A jesteś. Ty mi powiedz. Za kogo ty się uważasz, co?
Ale ja jakby twoim starym...
Za kogo ty się uważasz? Nie, chodź, Drifcior. To jest za dużo. On nie może się tak nad nami znęcać, on jest niemiły. Nie chcę ci nic mówić, ale w tej legendzie występują dwie małe osoby.
No.
I na pewno nie jestem to ja, bo jestem wyższy od ciebie, a ty możesz mi stać na stojąco.
<laughs>
Znaczy, dobra, wracając. Widzicie gdzieś najwyższego?
Jego.
Słuchaj, legenda jest taka. W tym miejscu, żeby się stąd uwolnić, musisz znaleźć przedpokój. Wiesz, jaki jest problem? Taki, że tu nie ma kibla.
Ja właśnie zjadłem kebaba.
No, ja też. Aczkolwiek sądzę, że takie duże... Oj, tak, to akurat prawda. Dobra, ogólnie mam jeszcze jeden plan. Pierdalamy, póki nas nie widzi, chodź.
O!
O, witaj mały.
A!
Drifcior, uciekaj!
Co jest? A!
Zostaw! Drifcior!
Tak.
Drifcior! Jestem Transformersem! Ej, Drifcior.
Hej! <laughs> Jezu, moje użała.
Mam pomysł, Drifcior.
No, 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 no.
Mam pomysł. Patrz. Wchodzimy nagle w lustro i się teleportujemy do jakiegoś świata.
No. Do jakiego świata?
Patrz, mam...
Co? 3, 2, 1.
O, Ty.
Co jest? Co się z tobie stało? Czemu jesteś taki? To znaczy, <laughs> ja...
Taki? To znaczy jaki?
Czemu masz inny kolor skóry? Ej, gdzie my jesteśmy?
Nie, ale dobra, zauważyłem aktualnie, nie wiem, ale to wygląda, jakbyśmy...
Jak tu ładnie.
Ojoj.
Ojej.
Ej, Drift, mam złą wiadomość. Mam jedną dobrą i dwie złe.
No to dawaj od tych złych.
To ta. Pierwsza zła to jest taka, że najprawdopodobniej umarliśmy. Plus jest taki, że w końcu mam normalne ciało, ale minus jest taki, że jestem...
Stachu? <laughs>
Więc powiem ci tak. Niestety, plusy z minusami się nie równoważą. Ale plus jest jeszcze taki, że z tych motylów można upichcić dobry bimber. Wiesz, co to znaczy?
Będziemy uwaleni do końca?
Tak. Tylko minus jest taki, że pewnie zostaniemy tutaj z nami na zawsze. Ewentualnie wezmą nas tam do góry. Niech pan nas ma w opiece. Słuchaj, a wiesz, czemu cię tak naprawdę tutaj sprowadziłem?
Nie wiem.
Because you kinda suck.